No dobrze, ale tak, dzisiaj chciałabym Wam przedstawić książkę, którą ja się przede wszystkim posługuję. To były też moje, może niekoniecznie pierwsze kroki, jeżeli chodzi o oczyszczanie, ale ja lubię zawsze z każdego źródła mieć informacje, jak tutaj pracują. Najważniejsza rzecz, moi drodzy, to jest to, takich rzeczy. Jeżeli czujecie się niegotowi, to po prostu nie podejmujcie takiej pracy. To jest podstawa, to jest również zawarte w BHP. Ja Wam wcześniej również w jakimś programie pokazywałam tą książkę. To jest książka Ani Atras i Leszka Żądło, Egzorcyzmy i ochrona przed atakiem psychicznym. Poproszę tutaj o zbliżenie kolegów, żebyście zobaczyli, jak wygląda okładka. Granatowa okładka, tam na zdjęciu właśnie tutaj Ania Atras nad morzem. I mam nadzieję, że z przyjemnością skorzystacie z tej literatury. Tutaj są wszystkie podstawowe techniki zabezpieczania się, jak sobie poradzić z duszkami, jak weryfikować stan opętania. No ale ja o tym również będę mówiła. Ale zaczniemy od runy. Runa Thurisaz jest trzecią runą w alfabecie starszego Futharku. Energetycznie znajduje się w kręgu ognia i tak jak te osoby, które już mają runy, to wiedzą, że sama nawet sam kształt, same promieniowanie kształtu tej runy jest dosyć, bym powiedziała, takie kolczaste. I myślę, że to określenie również znajdziecie w książkach, że jest to dosyć ostra, męska energia, która potrafi wręcz ukuć. Natomiast do czego ona jest nam przydatna? Przydatna jest właśnie do przedzierania się przez jakieś trudne sytuacje życiowe, ale również do tego, żeby ochronić siebie. Niektóre osoby mogą czuć taki troszeczkę dystans do tej runy. Ja przez długi, długi czas muszę Wam powiedzieć, że ją widziałam jako właśnie mało pozytywnych rzeczy w niej zauważałam, natomiast bardzo dużo takich negatywów. Dla mnie ona kojarzy się przede wszystkim z siłą, z mocą, ale ta moc jest tak olbrzymia, że no wiadomo, że co za dużo, to niezdrowo. Tutaj, jeżeli możemy charakteryzować osobę, jeżeli taka runa nam wyjdzie w charakterystyce, no to ja nazywam tę osobę takim olbrzymem. Zresztą takie określenie znajdziecie również w literaturze, że jest to olbrzym, jest to człowiek o bardzo dużej na przykład mądrości, inteligencji, może być na bardzo wysokim stanowisku, natomiast tak naprawdę nie ma serca. Gdzieś po drodze to serce zgubił, jakby na korzyść jakiejś tam swojej maski, którą przydział na swoją twarz, aby pokazać się, że jest na przykład wielki, mądry. Niestety, tutaj ześlizguje się bardzo często właśnie w zarozumiałość i w bardzo, bardzo duże ego. Gdy się przypatrzycie nawet samemu kształtowi tej runy, zobaczycie, że ona tym swoim kolczastym brzuszkiem potrafi wręcz jak byk troszeczkę poranić naszą aurę. Tutaj taka dla mnie energia walki między duszą a ciałem, między myślami naszymi. Kiedy pojawia mi się na przykład ta runa przy runie Hagal, wiem, że na przykład człowiek ma w tej chwili problemy na przykład z określeniem siebie, po której stronie ma być. Czy ma być to strona jasna, dobra, która charakteryzuje nam uczucia, czy ma być to strona ciemniejsza, która charakteryzuje emocje. To nie znaczy, że emocje są złe. Wiadomo, że widzicie, że ja też bardzo często się wzruszam, więc widać, że pracuję na poziomie emocjonalnym. Natomiast emocje są tak różne, o których zresztą mówię w swoich programach, że na przykład zazdrość, prawda? Zazdrość taka wręcz chorobliwa. No jest to emocja. Jeżeli to by była subtelna zazdrość, nikomu by na pewno nie przeszkadzała. Więc tutaj, tak jak zawsze wszystkim tłumaczę, że musimy znaleźć w każdej chyba dziedzinie życia ten złoty środek. Ale moi drodzy, o runie i o duszkach za chwileczkę, bo już ktoś się do mnie dostał. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, moja droga.
Tak.
No to powiedz mi, słonko, co mam?
Właśnie chciałabym się dowiedzieć na temat mojego zdrowia.
Mhm, dobrze.
Bo jestem, no, trochę z sercem mam kłopoty, albo po prostu, czy może ktoś tam się nie podłącza do mnie.
Aha, dobrze.
No.
Zaraz zobaczymy. Jeżeli się ktoś do Ciebie podłączy, to na pewno jest to osoba żyjąca.
Tak.
Mhm. Kogo zasilasz, moja droga? Kogo tak bardzo kochasz i mówisz, żeby brał z Ciebie energię?
No, nie wiem.
No nie wiem.
Mogłaby Pani mi określić, jak wygląda? Albo coś tak, bo nie wiem, no.
Zaraz zobaczymy. Kochanie, powiem Ci tak, na podłożu psychicznym
Tak.
problemy biorą się z tego, że masz jakieś nieuporządkowanie w swoim życiu, że nie robisz tego, co byś pragnęła, Że prawdopodobnie zrezygnowałaś z wielu fajnych rzeczy, które kochasz, na rzecz, nie wiem, rodziny, znajomych i to jest ten w sumie taki największy problem, ale też ja u Ciebie w tej chwili widzę, albo jesteś, albo za chwilę będziesz w jakimś takim większym dołku, w stanach depresyjnych. Ale muszę Ci powiedzieć, żebyś się nie przejmowała tym, ponieważ tutaj kończy mi jakby ten układ karta portalowa, czyli przejścia.
Mhm. Tak.
Czyli Ty musisz po prostu przed tym przejściem no, nabrać sił, zamknąć oczy <laughs> i przejść, nie bać się.
Mhm.
A zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje jeszcze ogólnie z Twoim zdrowiem.
Tak.
Na pewno moja droga powinnaś zwrócić uwagę na lewy płat wątroby.
O.
No właśnie, wątroba, oczyszczanie wątroby. Wątroba, wiesz, że jest jakimś tam, prawda, naszym filtrem w organizmie. Jeżeli nam lewy płat wątroby wysiada, to zatruwamy swój organizm. Bardzo często również mamy wtedy problemy ze wzrokiem, ale serce również nam niestety, ale troszeczkę siada.
Tak.
Te choroby wieńcowe, wszystkie takie, wiesz, tam arytmie, nie arytmie, wszystko to się bierze również niestety z wątrobą, bo ona jest bardzo, bardzo ważnym organem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tutaj proponuję Ci oczyszczanie wątroby, żeby znalazła sobie jakieś przepisy, które będą Ci pasować oczywiście, bo ja uważam, że nie należy zmuszać się do pewnych tam diet, prawda, i kuracji, bo to naprawdę nie będzie miało sensu, bo trzeba przetrwać w tych kuracjach.
Mhm.
To na pewno wątróbka. Już poczekaj, zobaczymy, co tu jeszcze, ale ona mi cały czas tak silnie wychodzi. Czy ty miałaś kamienie na woreczku?
Nie. Nie.
Znaczy w ogóle bym chciała, żeby sobie tą wątrobę razem z pęcherzykiem żółciowym po prostu sprawdziła.
Tak. Mhm.
No.
Tak.
Tak jeszcze patrzę, bo tutaj mi na wątrobę jest dobry kolor zielony, pamiętasz o tym?
Tak.
No to dobrze. No i też dobrze by było troszeczkę wyrównać energię w Twoich nerkach i nadnerczach.
Mhm.
Czyli tutaj kolor czerwony, fioletowy.
Mhm.
Mhm. <laughs> No dobrze, to co jeszcze?
Tak, jeszcze bym miała tak.
To co jeszcze przed świętami? Chcesz wiedzieć?
No.
No.
Tak jeszcze co bym tak chciała wiedzieć. No ja mam taki problem ze spaniem po prostu i czasami, no to się już po prostu skończyło, ale jeszcze nie całkiem.
Mhm, mhm. Mhm.
Tak coś mnie dusi na spaniu i po prostu to jest, no nie wiem, albo jakaś zmora, albo coś tego, bo jeszcze budzę z krzykiem i budzę się i jak się obudzę, to mnie chce udusić w tym śnie.
Mhm. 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 Mhm.
Jak się obudzę, to po prostu znaczy się z wrzaskiem, z takim krzykiem, że mnie to przebudzi i się obudzę i z takim zmiana potem, że jestem wystraszona, jak nie wiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
To miałam takie coś już dosyć dawno, a teraz po prostu to się jakiś czas już temu skończyło, ale znowu, znowu to miałam.
Mhm.
Jakieś...
Przy takich moich jakichś ingerencjach większych, to te dusze się po prostu gromadzą w domach i tych ludzi, gdzie będą na przykład nie oglądać.
Mhm.
No to spokojnie, to też sobie wyczyścisz. Dobrze potem, żebyś przez najbliższe parę dni paliła kadzidła sandałowe, białą szałwię, w domu, żeby się świece również paliły woskowe, to takie, to wtedy, wiesz, też się będzie zabezpieczać.
Tak, tak, tak. No.
Nie będę jej szukać. Moi drodzy, w różnych układach ta karta naprawdę ma wiele, wiele znaczeń. Przede wszystkim, jeżeli patrzymy tak, jakby nie zadając pytania, losujemy tę kartę, ona mówi: niczego się nie bój, weź się w garść, bo w tych najtrudniejszych chwilach będziesz miał wsparcie. To jest taki jakby przekaz tej runy. Natomiast jeżeli byśmy dłużej z tą runą poobcowali, właśnie na tyle będziemy pod wpływem jej energii, że możemy przestać widzieć chyba te najpiękniejsze rzeczy, które się wokół nas dzieją. Więc znam osoby, które już poznały bardzo mocną energię run i wiedzą, że nie wolno z nimi przesadzać. Tym bardziej, że tyle ile ludzi, tyle również jest jakby, nie wiem, wykorzystywania ich mocy. Znam osoby, które posługują się runami niestety w bardzo złych celach. I o tym dzisiaj też będę chciała powiedzieć. No bo w sumie to nie jest jakby moja sprawa, ale chciałabym uświadomić wszystkie osoby, które tworząc runy, nie medytują, nie mają czystych intencji, to niestety te runy nie mają też ciekawej energii. Również przy tych wszystkich takich rytuałach magicznych, i również przy bioterapii, przy radiestezji, również przy wróżeniu i innych jakby narzędziach, którymi się posługujemy, najważniejsze jest zabezpieczanie. Ale z drugiej strony muszę Wam powiedzieć, dlatego chcę Wam pokazać jakby dwa fronty. Im bardziej się czegoś boimy, im bardziej się zabezpieczamy, tym bardziej to nas atakuje. Ja muszę Wam powiedzieć, że w swoim życiu wypróbowałam mnóstwo różnych zabezpieczeń. Na początku wiadomo, jak to w każdej książce jest napisane, ochraniamy się miłością i światłem, prawda? Albo samym światłem. Ochraniamy się kulą światła, albo złotą kulą, albo białą kulą, albo kulą w takim kolorze, jaki mamy kolor urodzeniowy, albo kolor aury. No różne naprawdę są techniki. Muszę Wam powiedzieć, że ja o tym mogę o nich dużo mówić. Natomiast tak naprawdę ja o prawdziwym zabezpieczeniu mówię indywidualnie. Ponieważ muszę Was również uświadomić, że ten program oglądają osoby, które spisują sobie moje informacje i próbują potem przełamać pewne Na pewno mają możliwości i próbują się również dostać do tych osób, no bo to tak jak ja bym powiedziała, jak się otwiera zamek Gerda, prawda? To jest to samo tutaj. Możecie być w tej chwili nawet poruszeni, ale tak jest. Ja te osoby wyczuwam, kiedy więcej jest ich w programie. Staram się jakby zabezpieczać tutaj każdy front w czasie medytacji. Ale dlatego, nie wiem, czy zauważyliście, że ostatnio moje medytacje są z ochroną Archanioła Michała. To jest tylko dlatego, bo wiele osób, widząc tak silną grupę medytującą, ja mówię o tych osobach z ciemnej strony, próbują po prostu jakby, no brzydko powiedzieć, opętać różne istoty, które są przed telewizorem. Nie chcę was tutaj absolutnie straszyć, natomiast to jest cały czas BHP naszej pracy. Dlatego, że jeżeli ktoś nie czuje się na siłach, żeby odprowadzać duszę, żeby oczyszczać, to niech lepiej po prostu to zostawi. I w momencie, kiedy będzie gotowy, w momencie, kiedy zdobędzie przydatną, to jak najbardziej. Ja, będąc dzieckiem małym, do mnie przychodziło mnóstwo dusz, które bardzo, bardzo mi szkodziły. Ja byłam zazwyczaj bardzo chora później, bo nie wiem akurat dlaczego wtedy tak łapały mnie za nogi i po prostu energię ściągały mi ze stóp. Zawsze było nieprzyjemnie. Charakterystyczne właśnie objawy do jakby przyjścia kogoś z tamtej strony to jest chłód w domu, wręcz jest lodowato czasami, pomimo tego, że nie wiem, kaloryfery, jest upał na dworzu, to nagle robi się lodowato w naszym mieszkaniu. Możecie czuć również lekki powiew, tak jakby było otwarte okno. Niektórzy czują po prostu specyficzną taką energię, taką albo gęstą energię, albo wręcz takie właśnie mrowienia. Ale za chwileczkę to wam dokończę, bo już widzę, że ktoś się do mnie dostał. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, moja droga.
Mam do Pani pytanie.
Tak. Mhm.
Chciałam się dowiedzieć, co mnie czeka w najbliższym roku. Odnośnie zdrowia, <laughs> pracy, no i może uczuć.
Tylko zdrowia. To będzie dosyć długi rozkład, nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy się zmieścimy z czasem, bo to jest...
Bardzo proszę.
Zaczniemy od czego? Od pracy?
No dobrze, ja akurat szukam pracy.
<laughs> No dobrze, to zobaczymy, kiedy będzie możliwość. Powiedz mi tak, czy ty jesteś gotowa pracować w innym zawodzie niż posiadasz?
Tak. Bardzo bym chciała, jeżeli można, gdyby Pani mogła podpowiedzieć, jakie predyspozycje mogłabym, znaczy jakie mam predyspozycje.
Do zawodów, tak?
Tak, tak, to mogłabym wykonywać.
Mhm. Dobrze, zobaczymy tutaj. Popatrzymy. Zobaczymy, kiedy by była praca.
Powiedz mi tylko tak, czy Ciebie interesuje praca z ubezpieczeniami?
Nie.
Aha, czyli wszystko jedno, aby były pieniążki, tak?
Tak.
No to już jest. Więc tak, w sumie powiem Ci tak, że najpierw będziesz miała pracę, która niestety nie będzie miała właśnie żadnych świadczeń, no brzydko powiedzieć, na czarno. I to będzie, kochanie, myślę, że to nie interesuje.
Ja coś takiego wykonuję.
Aha, coś takiego wykonała.
A myślę o pracy jakiejś stałej.
To znaczy tak, moja droga, stałą pracę, taką ze wszystkimi świadczeniami dopiero widzę tutaj wrzesień, październik.
Mhm.
Natomiast tutaj w maju prawdopodobnie zmieni swoją pracę albo, nie wiem, no będziesz robiła coś więcej w tej pracy, w której masz, ponieważ tutaj się pojawiają jakby większe możliwości zarobkowania. Natomiast mówię, dopiero wrzesień, październik, coś, co by można na przykład, mówię, ubezpieczenia, umowa stała, to
Rozumiem. A może praca w biurze?
<laughs> tak już myślisz o tej pracy w biurze.
Mhm.
Zaraz popatrzymy, co to będzie za praca. Czy mi one coś powiedzą. Już chyba nie sądzę, żeby to była praca siedząca. No nie. Na pewno, moja droga, nie będziesz <laughs> siedziała. To jest raczej ze zmianą, jakby ze zmianą miejsca pracy, że jakbyś była w ruchu.
Mhm. Czy to może być związane z miejscem zamieszkania, ze zmianą?
Też bardzo możliwe, że będziesz musiała niestety zmienić miejsce zamieszkania. No jeżeli...
Czy to będzie załóżmy w Polsce, czy za granicą? Wiedzieć.
<laughs> To znaczy, bardziej bym stawiała na... Znaczy tak, nie zamyka się tylko na Polskę, ponieważ tutaj jest propozycja pracy wyjazdowej za granicą.
Aha.
Żebyś się nie bała też tego, bo ja myślę, że ta praca na tyle zmieni twoje życie, ale w ogóle i jakby rytm całego życia, no będziesz musiała się zupełnie przystosować jakby do innego swojego wizerunku, ale dla mnie jest ważne to, że będziesz dobrze wynagradzana finansowo.
Mhm. Czy ta propozycja będzie od jakiejś kobiety może, znajomej?
No dobrze, to popatrzymy to.
Może to być jakaś, ja wiem, czy od kobiety. No nie wychodzi mi to za bardzo kobieta. Bardziej mężczyzna, ale który również jest jakby związany gdzieś tam z tobą.
To znaczy? To może być ktoś z rodziny?
Może być ktoś z rodziny lub blisko rodziny.
Jakiś krewny?
Może być ktoś z rodziny lub blisko rodziny, bo to jest tak
To znajomy może jakiś.
wokół twojego domu. Ludzie, którzy znają twój dom.
Rozumiem. No rozumiem, jako osoba praktykująca to pytam się różnych osób.
Ale
Tak, no. O pomoc proszę.
Wydaje mi się, że przez jakiś czas tej osoby nie widziałaś, że były jakieś troszeczkę zaburzone kontakty.
Aha.
O.
Dobrze, Pani Edytko, bardzo bym prosiła o sprawę zdrowia, dlatego że troszkę mi szwankuje.
Mój Boże, ty biedaku. <laughs> Nie wiem, co mam. Ty jesteś strasznie młodą osobą z tego, co słyszę.
No chyba nie.
Nie?
<laughs> Chyba nie.
Już tak po głosie to bym cię określiła na 27 lat.
O proszę Pani, to troszkę więcej.
Troszkę więcej. No nic, ale widocznie masz młodego ducha.
Dziękuję.
<laughs> Ojejku, no.
Chciałam powiedzieć, że z wielką przyjemnością oglądam Pani programy. Naprawdę wnosi Pani wielką radość w moje życie, że tak powiem, jeżeli można określić.
To się cieszę. To się cieszę bardzo.
I bardzo bym jeszcze później prosiła, żeby mi Pani powiedziała odnośnie takich spraw, czy mam jakieś aniołki i czy mogłabym się zajmować, załóżmy, runami, jeżeli można prosić o odpowiedź.
Dobrze. Runami. Dobrze. Dobrze, dobrze. To tak, powiem Ci na podłożu psychicznym. Przede wszystkim wszystko się u Ciebie kręci wokół głowy. Przyjmujesz również myślokształty innych ludzi. I wiele rzeczy dzieje się w Twoim życiu nie Twoich, tak naprawdę.
Zgadza się. Czyli żyję jakby problemami innych.
Ale również to, co jest ważne, to co dzisiaj będę też mówiła o tym, że przyjmujesz na siebie wibracje chorób innych osób.
Rodziny. Ojej.
Dlatego trzeba się, wiesz, oczyszczać nad głową, odłączać od tego. To jest wspaniała rzecz, wiesz, współczuć komuś w jego chorobie. Natomiast ty na tyle współczujesz, że ta wibracja danej choroby przechodzi na ciebie. Stąd u ciebie mogą być duże problemy ze zdrowiem.
Bardzo mam problem z zatokami, z kręgosłupem szyjnym. No,
Kręgosłup szyjny. Ta część naszego ciała odpowiada za ciężary innych osób. Nie wiem, czy wiesz.
tak, to mam zaburzone.
Ty za dużo sobie kładziesz na swoje ramiona i po prostu kręgosłup twój nie wytrzymuje.
Mhm.
No, to prawda.
To prawda. A jeżeli chodzi o zatoki?
Te zatoki, tutaj one mi jakby nie wychodzą, że są przyczyną, natomiast jeżeli pytam o zatoki, to przyczyną wychodzi mi złe funkcjonowanie trzustki, czyli to, co zresztą pokazywałam w tych poprzednich programach, ten układ rąk, płuco prawe z tymi, ale również jeżeli chodzi o zatoki, to zaraz poczekaj sobie, pomyślę, z czym je połączyć tutaj.
Aha, to wiem, tak.
Ja myślę, że można by je połączyć, moja droga, również z wyrostkiem robaczkowym. Uciekł mi wyrostek, no.
Mhm.
<laughs> Jak go masz?
Mam jeszcze.
To jeszcze masz, to dobrze. <clears throat> Ale na zatoki podobno bardzo dobre jest przykładanie ciepłych woreczków z gorczycy.
Dobrze, spróbuję.
No to <laughs> dobrze, zobaczymy to, żeby czas nam tak, czas szybko upływa.
Na pewno. No właśnie.
Zobaczymy tak, sprawdzimy, jakie masz predyspozycje do run. Predyspozycje do run wyszły 95%, czyli jak najbardziej.
To nawet się nie spodziewałam.
Nawet się nie spodziewałaś, ale runy cię kochają, ja już to wiesz, czuję je, no.
Naprawdę. Miła wiadomość.
I teraz tak, zobaczymy aniołków. Masz 14 aniołów. Najmocniej u ciebie jakby na sam przód wychodzi Michał i Metatron.
Mhm.
I myślę, że do nich się odwołujesz. Mhm. Coś tam o sercowe sprawy było, tak?
Jeszcze mam... Tak.
Dobrze. Ale...
Jeszcze może odnośnie zdrowia Pani by mogła sprawdzić odnośnie tych czakr, jak to wygląda.
Dobrze.
To jest ważne dla mnie.
Zobaczymy energetycznie, jak one wyglądają, bo rozwój to w sumie nie jest potrzebny tutaj nam. Czyli tak, jedynkę masz na minus 40. Zapisujesz sobie te wyniki? Czy zapamiętasz?
Tak.
Dwójka równowaga, trójka minus 40. Zobacz, jak to jest, widzisz? Serduszko, serducho minus 60, czyli tutaj mamy też osłabienie bardzo, gardziołko minus 10, trzecie oko w równowadze i korona minus 60.
Mhm. To jak sobie można pomóc w tej sytuacji?
Zaraz się zastanawiam, co by tutaj tobie poradzić. Ja myślę, że mogłabyś na przykład kupić sobie kamyczki na czakrę podstawy, znaczy to już na wszystkich musisz poukładać, na czakrę podstawy
Mhm.
jaspis, czerwony jaspis, na drugą czakrę karneol, na trzecią cytryn, na serce może być kwarc różany lub jakiś malachit, o zielonym po prostu odcieniu kamyczek, na czakrę gardła, no jakieś niebieskie, lapis lazuli, turmaliny, takie z rodzaju może być agat, korona, na trzecie oko ametysty mogą być i na koronę kryształy.
Mhm.
Ale kochanie, z tego co wiem, to chyba nam czas strasznie szybko upływa.
Dobrze. Wszystkiego dobrego życzę.
<laughs> No wszystkiego.
W każdym razie jeszcze odnośnie takich spraw sercowych.
Mhm.
Szukam kogoś w każdym razie.
Dobrze.
Dobrze, wszystkiego dobrego życzę.
To ja sprawdzę. <laughs> Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Zdrowych, spokojnych świąt dla Pani.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Do widzenia. Dziękuję.
Do widzenia. Zaraz zobaczę tylko szybciutko, co tutaj, jak te sprawy sercowe. Więc tak, podam Ci dwa terminy, w którym może spotkać takiego sensownego mężczyznę. To będzie czerwiec i grudzień. To na te miesiące się nastaw, aczkolwiek wszystko można przyspieszyć. Taka jest moja dewiza, nie będziemy się tutaj bardzo sugerować kartami. Na pewno w tym roku spotkasz swoją drugą połóweczkę. No dobrze, moi drodzy, w sumie ten czas tak nam szybko leci, ja mam tyle jeszcze dla Was informacji i chyba, że myślę, że zaczniemy od tego, że zaproszę Was na przerwę, a po przerwie wszystko będę omawiała.